Białoruska propaganda razem z rosyjską zaczęły bardzo mocno pompować, że polskie służby zabijają migrantów na polskiej granicy. Jeżeli ktoś wystawia diagnozę na podstawie zdjęcia, no to gratuluję, że ma rentgen w oczach. No i zostaje w zasadzie Telegram jako to podstawowe źródło informacji, gdzie przynajmniej szczątkowe informacje się znajdują. My jako analitycy operujemy tylko i wyłącznie na materiałach jawnych, także nie mamy dostępu do źródeł klasyfikowanych. Nie ma co się oszukiwać, że trzeba oglądać oficjalną rosyjską propagandę. Trzeba.
Dzień dobry, Kuba Góryński z tej strony. Witam w kolejnej rozmowie na kanale Outriders. Dzisiaj o Rosji, ale troszeczkę inaczej, bo chciałbym porozmawiać na, na temat tego, skąd i jak czerpać informacje na temat tego, co dzieje się w tym kraju. I nie mogę chyba sobie wyobrazić lepszej osoby do tej rozmowy niż pani Anna Maria Dyner z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, która na co dzień zajmuje się Białorusią oraz Rosją. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo miło mi w ogóle panią poznać. Śledzę od dawna na Twitterze, także cieszę się, że mamy tutaj okazję też porozmawiać. Na sam początek chciałem zapytać jednakowoż, skąd pani czerpie informacje o Rosji? Takie, że czuje się pani komfortowo wyciągać wnioski. No i tak właściwie ja sam się nad tym zastanawiam, bo piję bardzo dużo do tych artykułów, które na przykład od nie wiem już ilu lat, dwudziestu, trzydziestu na przykład analizują zdrowie Władimira Putina. Przecież te informacje pojawiają się notorycznie. Ja zawsze zazdroszczę, bo też chciałbym swoje zdjęcie przesłać i być ocenionym, zaoszczędziłoby mi to dużo czasu i pieniędzy, ale skąd pani bierze informacje?
Wracając do kwestii zdrowia Władimira Putina, ja zawsze twierdzę, że w ogóle to wszystko jest palcem na wodzie pisane. A po pierwsze, nie jestem lekarzem, po drugie właśnie to, o czym pan wspomniał. Jeżeli ktoś wystawia diagnozę na podstawie zdjęcia, no to gratuluję, że ma rentgen w oczach. Dlatego te wszystkie spekulacje dotyczące tego, na co on miał niby być chory i jak dawno w zasadzie już powinien był umrzeć, bo tak naprawdę jeśli weźmiemy pod uwagę, że jemu mówiono na przykład, że ma raka trzustki, a niestety jest to choroba, która raczej bardzo szybko zabiera ludzi z, z tego świata, no to sądzę, że nie mielibyśmy już z nim do czynienia, albo byłoby to bardzo widać, więc to jest pierwszy element. Natomiast skąd czerpię informacje od, o Rosji? To jest szereg różnych, różnych, bardzo różnych źródeł, to znaczy nie ma co się oszukiwać, że trzeba oglądać oficjalną rosyjską propagandę, trzeba, bo tak naprawdę ona nam bardzo wiele rzeczy mówi, zwłaszcza jeżeli potrafimy zastosować pewne analityczne filtry do niej. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jest kilka niezłych tytułów prasowych, myślę, takich choćby jak słynny Kommiersant czy Niezawisimoja, które bardzo ciekawie opisują wiele elementów funkcjonowania rosyjskiej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa, bo Niezawisimka ma też dodatek taki wojskowy, on co piątek się ukazuje, Niezawisimoje wojenne obozrienie.
Plus oczywiście warto sięgać czasami do takich formatów jak choćby Moskowski Komsomolec, który nam się bardziej będzie może troszeczkę z tabloidem kojarzył, może słusznie, może niesłusznie. I to jest jakby rzecz z takiej, nazwijmy to, oficjalnych mediów, oficjalnej prasy. No i oczywiście jeszcze mnóstwo kanałów telegramowych, bo bez tego też jest trudno pozyskiwać informacje. Nie ma też co się oszukiwać, że jeśli chodzi o Rosję, paradoksalnie może być nawet łatwiej, bo działają też oficjalne strony ministerstw, choćby Ministerstwa Obrony. Z Białorusią już jest gorzej, bo nawet przy zastosowaniu V P N-a nie otwiera się kompletnie strona czy to Białoruskiego Ministerstwa Obrony, czy Komitetu Statystycznego. No i zostaje w zasadzie Telegram jako to podstawowe źródło informacji, gdzie przynajmniej szczątkowe informacje się znajdują. Więc to jest cały konglomerat bardzo różnych źródeł, które przez lata człowiek używał, um, których wiarygodność mógł jakoś tam oszacować, czy nazwijmy to, do każdego z nich wiemy, gdzie można się spodziewać większej dozy obiektywizmu, a, a które teksty będą absolutnie pisane zgodnie, nazwijmy to, z linią partii, z, zwłaszcza jeśli chodzi o Rosję teraz i o kwestię tak zwanej specjalnej operacji wojskowej.
Wspomniała Pani o takich pewnych umiejętnościach analitycznych. To jakby co tutaj konkretnie mamy na myśli?
Wie pan co, to jest kwestia chyba czegoś, co się zdobywa w trakcie doś-, doświadczenia, to znaczy najpierw studia, potem, potem praca, rozmowy z ludźmi, selekcjonowanie informacji, sprawdzanie, co się kiedyś sprawdziło ze swoich prognoz, a co niekoniecznie. Jest tak naprawdę bardzo trudno wytłumaczalne, jak, jak to się dzieje, to znaczy czasem to jest też tak i my się śmiejemy, że to jest tak zwany analityczny nos, to znaczy, że to jakieś przeczucie, ono nie będzie na przykład bardzo racjonalne, czy będzie oparte rzetelnie na źródłach, ale po prostu gdzieś trzy puzelki nam wpadną, wpadną do głowy i zaczynamy się zastanawiać, czy przypadkiem coś nie będzie zmierzało w jakimś konkretnym kierunku. Przyznaję uczciwie, że na przykład w kwestii choćby tej odsłony wojny, to dla mnie takim momentem, kiedy zapaliły mi się już wszystkie lampki alarmowe, że Rosjanie na pewno wejdą do Ukrainy, tylko pytanie na jaką skalę, to był moment, kiedy Komunistyczna Partia Federacji Rosyjskiej złożyła wniosek do Dumy Państwowej o uznanie niepodległości tak zwanych republik ludowych, czyli Donieckiej i Ługańskiej, bo to było trochę od drugiej strony sytuacja, jak była z Abchazją i Osetią Południową. Tam to nastąpiło już po wojnie w Gruzji, natomiast tutaj nastąpiło wyprzedzająco, ale jakby pewne koincydencje były, były identyczne.
Z, choćby właśnie z tym dwa tysiące ósmym rokiem i z Gruzją, duże ćwiczenia Kaukaz dwa tysiące ósmy, duża koncentracja sił rosyjskich na Kaukazie Północnym. Tutaj to było sojusznicze zdecydowanie na Białorusi, kiedy przyjechał Wschodni Okręg Wojskowy, co wszystkich zaczęło dość mocno dziwić i niepokoić. Więc cała ta sytuacja związana właśnie z, z tą, z tą odsłoną wojny, no mniej więcej gdzieś tak od połowy stycznia było widać, że ta spirala się rozkręca. Oczywiście zakładaliśmy, że były ewentualnie jeszcze możliwości, żeby to zatrzymać, gdyby na przykład Zachód zdecydował się pójść na ustępstwa w stosunku do Rosji, zwłaszcza wobec tych słynnych żądań dotyczących sfer bezpieczeństwa. No ale wiadomo było z góry, że ani NATO, ani Stany Zjednoczone nie pójdą na takie rozwiązanie. Stąd też zanosiło się właśnie na um, interwencję zbrojną, no tyle, że nie wiadomo było, jakiej ona, jaki ona będzie miała charakter i jakiej będzie skali, bo myślę, że ta skala chyba nas, nas wszystkich zaskoczyła. Być może oczywiście poza wywiadami anglosaskimi, ale też warto zwrócić uwagę, że my jako analitycy operujemy tylko i wyłącznie na materiałach jawnych, także nie mamy dostępu do źródeł klasyfikowanych, co ma swoje plusy i minusy oczywiście, natomiast um, to też pokazuje, że widzimy tylko pewien wycinek rzeczywistości.
No właśnie, bo ja się cały czas nad tym zastanawiam tak naprawdę. Jest jakby parę przestrzeni tego. Pani jako analityczka plus jako osoba zajmująca się tym tematem od, od bardzo dawna, no bo przecież jak już pani powiedziała, ma swoje metody i nos, plus jakąś taką po prostu umiejętność. No właśnie, bo ja się teraz zastanawiam, ile w tym jest takiego doszukiwania się trochę, jakbyśmy mieli taką interpretację, nie wiem, czy to jest bardziej interpretowanie wiersza, czy to jest bardziej, czy to jest bardziej dekodowanie pewnych różnych rzeczy i doszukiwanie się gdzieś jakichś takich ciągów z zastosowaniem jakichś takich schematów, które po prostu są wypracowane już przez lata pracy.
Ja myślę, że jedno i drugie, tylko że żeby interpretować wiersz, też trzeba znać kody kulturowe. I to jest też kwestia tak naprawdę lat doświadczenia, począwszy od studiów i nie odrzucania tej, tej warstwy, która czasami się może wydawać, no dobra, a po co analizować, nie wiem, teksty kultury, po co oglądać filmy, po co patrzeć, co jest wydawane nie jako literatura przedmiotu, nazwijmy to, ale literatura jak najbardziej popularna. A tymczasem się okazuje, że w tej literaturze czy w tych filmach można też bardzo wiele elementów politycznych czy pokazujących pewne myślenie społeczne odnaleźć. Stąd też to też jest, jakkolwiek to dziwnie nie zabrzmi, ważny element pracy analitycznej. I zresztą to jest też pewna, pewna kuchnia związana z rozpracowywaniem słabości poszczególnych społeczeństw, to znaczy jeśli chce się prowadzić działania asymetryczne, działania hybrydowe wobec jakiegoś społeczeństwa, to trzeba najpierw wiedzieć, czy dany element zagra, mówiąc potocznie, to znaczy, czy wywoła odpowiedni rezonans, czy będzie to temat nośny, czy zupełnie ludzie przejdą nad czymś do porządku dziennego, bo dla nich to w ogóle nie będzie miało jakiegokolwiek znaczenia. Stąd też to są rzeczy niezmiernie istotne, jeśli chodzi właśnie o taką wiedzę społeczną. Poza wszystkim medialnie, kulturowo też można przygotowywać ludzi do pewnych zmian politycznych. Ja wiem, że trochę się może Orwell z, z tym skojarzyć, ale jeśli na przykład rozpoczyna się, nazwijmy to umownie, urabianie propagandowe społeczeństwa, tak jak miało to miejsce trochę w przypadku Ukrainy, taka, taka próba dehumanizacji Ukraińców, która zresztą się niestety w rosyjskiej propagandzie, rosyjskiej propagandzie udała, to też był to element iluś tam filmów wcześniej poświęconych kwestiom historycznym, niekoniecznie w dobrym świetle stawiających Ukraińców, niekoniecznie w dobrym świetle stawiających ukraińskich bohaterów, więc to jest też, mam wrażenie, że to jest ileś takich puzelków, tych sygnałów, które gdzieś tam, jak się jeden pojawi, to może jeszcze ta lampka się nie zapali, że coś może być na rzeczy, ale jak się pojawi drugi, trzeci i do tego jeszcze w różnych sferach, no to wtedy można się zacząć zastanawiać, czy nie nastąpi jakaś zmiana polityczna.
A finalnie potem widzi pani te artykuły, które analizują zdrowie Władimira Putina na podstawie jakiegoś rozpikselowanego, nie wiem, zdjęcia ręki, nie wiem, wypił za dużo wody i aktualnie miał bardziej taką nadętą twarz, nazwijmy to, jest cały szereg możliwych chorób. No wiadomo, no, kto googluje wysoką temperaturę, może dowiedzieć się, że potencjalnie ma wszystko, jest to statystycznie możliwe. To jakby jest pani, nie wiem, zła na media, czy uważa, że to jest głupota, czy jakby, jakby o co tu chodzi?
To powiem tak, to może nawet, znaczy złość to już mi chyba nawet przeszła, to czasami jest wręcz bezsilność, to znaczy właśnie pod kątem też analitycznym ważna jest niesamowicie odpowiedzialność za słowa, za to, co się chce przekazać, więc czasem nie warto się ścigać właśnie z mediami, które wiadomo żyją nieco innym trybem, z nieco innym targetem, nazwijmy to, czy, czy właśnie grupą, grupą docelową, grupą odbiorców, bo czasami coś, co się wydaje oczywiste na dzień dobry, um, może się okazać, że, że, że do końca takie, takie nie było i to będzie już widać na przykład po kilkudniowym e, odstępie, więc to jest, um, to jest jeden element. A wracając do kwestii odpowiedzialności za słowa, oczywiście, że to jest, to jest bardzo ważne, dlatego że no ja posłużę się jednym z moich ulubionych przykładów. Jeden z znaczy w jednym środowisku eksperckim, nazwijmy to umownie, był w pewnym momencie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym dość modny slogan, że Polska jest w stanie wygrać z Rosją. No i to zostało użyte perfekcyjnie przez rosyjską propagandę, tym bardziej, że to był ten moment, kiedy Rosjanie mówili państwom Europy Zachodniej, nazwijmy to starym państwom NATO, tak też umownie, że zobaczcie, wy przyjęliście e, takie państwa jak Polska czy państwa bałtyckie, które są rusofobiczne, e, które chcą wojny z Rosją i one was do tej wojny wciągną. Więc nasze żądania właśnie, i tutaj wracamy znowu do tych słynnych żądań w stosunku do NATO i Stanów Zjednoczonych, są jakby też dobre dla was, to znaczy wycofajcie infrastrukturę wojskową z terenów jakby zajętych przez NATO, tak, w, rosyjskiej, w rosyjskim myśleniu po dziewięćdziesiątym siódmym i stwórzmy z tego ale taką strefę buforową, żeby trochę tym państwom właśnie dać, mówiąc umownie, po głowie, żeby one nie były takie hop do przodu, tak? A my się dogadamy, w sensie my, Rosja, z, wam, z, z wami, Starym Zachodem, bo mamy mnóstwo tego rodzaju um, możliwości, zdolności, elementów. I to pokazuje właśnie, jak tego rodzaju czasami słowa mogą bardzo mocno rezonować i być bardzo źle wykorzystane w stosunku do, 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 do naszego państwa. Być może ci, którzy o tym mówili, nie mieli bardzo złych intencji, ale też niestety prawda jest taka, że, że trzeba się czasami zastanowić właśnie nad sformułowaniem przekazu, dlatego że nie ma co się oszukiwać, zarówno propaganda rosyjska, jak i przede wszystkim białoruska będzie wykorzystywała tego rodzaju rzeczy, będzie wykorzystywała różnego rodzaju hasła. No teraz takim elementem jest kwestia um, tak zwanej Unii, Federacji, tutaj oczywiście jest duży spór też o nazwę polsko-ukra- polsko-ukraińskiej i to jest niesamowicie grzane przez media białoruskie i rosyjskie. Dlaczego? Ano dlatego, że oni cały czas lansują tezę o imperialistycznym myśleniu Polski, która tylko patrzy, jak zająć zachodnią Białoruś i zachodnią Ukrainę. I w tym momencie my w zasadzie sami dajemy paliwo tego rodzaju insynuacjom, tego rodzaju spekulacjom, więc no właśnie, tutaj znów wracamy do kwestii przekazu. Być może dyskusja jest ciekawa, ona częściowo jest dyskusją akademicką, bo właśnie tutaj też jest kwestia myślenia o tym, co my rozumiemy pod konkretnymi pojęciami prawa międzynarodowego. Natomiast pytanie właśnie o przekaz, o formułowanie tego, co chcemy, co chcemy powiedzieć. No niestety czasami to jest stąpanie po bardzo kruchym lodzie. Ktoś powie, żeby się tego rodzaju rzeczami nie przejmować, że rosyjska propaganda czy tam białoruska, one i tak swoje wiedzą, swoje zrobią i w ogóle nie mamy na to wpływu. No trochę jednak tak do końca nie jest, bo na przykład spojrzymy sobie później na głosowania w ramach Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych Spojrzymy sobie potem na nasze relacje z różnymi państwami, które by się wydawało, że w stosunku do tej sytuacji nie powinny mieć niczego wspólnego, a zaczynają mieć. I teraz na przykład to jest kolejny przykład um, związany z kryzysem granicznym, kiedy białoruska propaganda razem z rosyjską zaczęły bardzo mocno pompować, że polskie służby zabijają migrantów na polskiej granicy. I między innymi dotyczyło to e, ludzi, którzy przylecieli z Iraku. A my mamy polski kontyngent wojskowy w Iraku.
Mhm.
I nasi żołnierze już byli postawieni w sytuacji pytań, czy to jest prawda. Więc z pozoru dwie zupełnie niezwiązane ze sobą rzeczy mogą oddziaływać na kwestie bezpieczeństwa naszego państwa albo naszych interesów. I właśnie, czasami trzeba też takie rzeczy brać, brać pod uwagę. Ja nie mówię, że to ma być autocenzura, bo broń Boże, tylko po prostu właśnie czasami um, wyciszenie pewnych emocji, które nie zawsze pomagają, a czasami wręcz szkodzą.
Znaczy ja się tu z panią zgodzę w tym sensie, że to jest takie stare prawidło mediów, które jeszcze gdzieś powiedzmy funkcjonuje z tego, jak media mogły funkcjonować dwadzieścia lat temu, piętnaście lat temu jeszcze powiedzmy. W tym momencie faktem jest, że media potrafią wytworzyć problemy, które potem są prawdziwymi problemami, bo z tego wywodzą się inne narracje i w tym świecie jednak opartym o narrację, kiedy wiadomo jest, że pewne tematy mają po drugiej stronie osoby, które po prostu czekają, żeby no, wykorzystać coś przeciwko temu, bardzo sprawia, że często, że treści, które powstają, są wręcz no, po prostu bardzo szybko przeinaczane czy wykorzystywane w zupełnie innym zakresie, aniżeli pierwotnie byłoby to znaczenie. Ale to jest też moje prywatne zdanie. Ja powiem szczerze, też rozmawiając bardzo często z kolegami z większych, stabilniejszych mediów i tak dalej, tu zawsze jest taki, taki, taki zgrzyt, takie to wyciszanie, to też było przecież, no wielka dyskusja była po tym, jak parę mediów amerykańskich wyciszyło Donalda Trumpa i to akurat moim zdaniem fajnie zapoczątkowało rozmowę na temat tego, na ile należy podawać kłamstwa, dalej cytując, bo jednak mimo wszystko amplifikuje się je. Ale tu już jakby trochę zbaczamy z tego, bo ja cały czas chcę o tej Rosji porozmawiać. I mam jeszcze takie dwie sprawy. Pierwsza
Mhm.
to są te niezależne media rosyjskie, które w dużej mierze teraz działają na uchodźstwie. Czy to będzie Estonia, czy Łotwa, to są takie dwa główne kraje, powiedzmy, gdzie jakby gro tych mediów się znalazło. I co pani o nich myśli? Czy pani z nich korzysta? Na zasadzie, czy po prostu śledzi też, bo, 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 bo śledzi pani <laughs> wszystkich, ale nie przypisuje im pani łatki na zasadzie, okej, tego nie traktuję poważnie.
Nie no, oczywiście, że się zagląda na te strony, nie powiem, że nie, bo to jest znowu też jeden z tych licznych puzelków po prostu, które gdzieś, yy, gdzieś nam wskazują. Wszystkiego się oczywiście śledzić nie da, bo człowiek jest tylko człowiekiem, a doba ma tyle godzin, ile ma i nie chce mieć więcej. A więc to też jest czasami element selekcjonowania informacji, ale też nie ma co się oszukiwać. Często powiedzmy, jak się człowiek skupia na jakimś temacie, bo akurat, nie wiem, tekst ma do napisania albo do przygotowania jakieś wystąpienie na konferencji, To po prostu idzie się, wrzuca się różne rzeczy z różnych zupełnie źródeł i czasami nawet właśnie z takich źródeł, które z pozoru mogłyby się wydawać, że po co ty tam zaglądasz, to i tak słowa prawdy tam nie będzie, ale niekiedy w zalewie kłamstw właśnie będzie jedno zdanie, które nam też coś, coś pokaże, coś uzmysłowi, albo właśnie pokaże ten styl myślenia. Co do tych mediów niezależnych, oczywiście, że one pełnią też istotną rolę, dlatego że mimo wszystko zdobywają też informacje z, nazwijmy to, ze środka. Przy czym no, trzeba też sobie zdawać sprawę, że to jest coraz bardziej trudne, zarówno w przypadku mediów rosyjskich i, i mediów białoruskich. Do pewnego momentu, to znaczy do roku dwudziestego, kiedy Łukaszenka się nie rozprawił z niezależnymi środowiskami. Ja na przykład w zasadzie w pierwszej kolejności zawsze korzystałam z dwóch niezależnych agencji prasowych białoruskich i ubolewam straszliwie, że po prostu ich już nie ma, bo taki poziom informacji i też jakości przekazywanych treści naprawdę zdarzał się stosunkowo rzadko, nawet w porównaniu właśnie z państwami demokratycznymi, gdzie teoretycznie dostęp do informacji, dostęp do wiedzy, możliwości przekazu jest niby sporo łatwiejsze, a się okazywało, że to wcale niekoniecznie tak było.
Znaczy ja tutaj, Białoruś to jest w ogóle temat osobny. Tam faktycznie te media tak właściwie dwa tysiące piętnastego roku one moim zdaniem rozwijały się bardzo dobrze, było bardzo dużo ciekawych mediów w ogóle, ciekawych po prostu jeśli chodzi o styl prowadzenia, o możliwość eksperymentacji. My jako organizacja jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli na rok przed protestami, organizowaliśmy normalnie wydarzenie międzynarodowe dziennikarskie w Mińsku, które, no, ja nie pamiętam żadnych problemów.
W słynnym Press Clubie pewnie.
Było w Press Clubie, ale też było, też było w innej przestrzeni, Boże, już teraz nie pamiętam, w jakiejś takiej postindustrialnej, ale w sensie mówię o tym, że ja pamiętam, jak po raz pierwszy przyjechałem do Białorusi, to zawsze tak gdzieś, zawsze mówiłem, że to najbezpieczniejszy wyjazd w moim życiu, bo zawsze było czuć cień e, gdzieś. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym hipsterskie, normalne, taki Mińsk i tak dalej, no jakby tego już dzisiaj nie ma, e, ale no te media faktycznie mogły się rozwijać, moim zdaniem, och, du-, du-, dużo lepiej niż w Rosji tak naprawdę.
No niestety.
E, no ale no to wszystko zostało wycięte. Zresztą akurat bardzo dużo białoruskich mediów obecnie operuje z Warszawy, e, więc...
To prawda i co ciekawe, jednak oni mają odbiorców wśród Białorusinów, tak?
Nie?
To znaczy jakby oddziaływanie mediów, zresztą ostatnio The Chatham House opublikował bardzo ciekawy sondaż na temat tego, skąd Białorusini czerpią informacje.
Mhm.
I uwaga, uwaga, ci, którzy czerpią informacje z niezależnych źródeł, mają absolutnie negatywny stosunek do wojny, co nas nie dziwi. A na przykład ci, którzy czerpią tylko i wyłącznie z białoruskiej telewizji albo białorusko-rosyjskiej, co w zasadzie jest zupełnie druga, druga strona księżyca tak naprawdę. To znaczy jedna jest jasna z naszej perspektywy, druga ciemna. No ale to też pokazuje, że te media rezonują i jest, one mają swoje znaczenie, bo w którymś momencie, oczywiście absolutnie nigdy nie będę porównywać społeczeństwa białoruskiego i rosyjskiego, już tym bardziej też ukraińskiego, to są trzy zupełnie różne społeczeństwa, ale tak czy inaczej Jeżeli ktoś poszukuje informacji niezależnej, to najlepiej, żeby ona była w jego języku, tak? To znaczy Rosjanin nawet posługujący się V P N-em, on nie będzie szukał w języku angielskim, bo może nawet go często nie zna, natomiast może sobie szukać w rosyjskim i to jest istotne, żeby, żeby to narzędzie mieć. Natomiast też jest istotny element związany właśnie z tą dostępem do tych, może inaczej, z oddziaływaniem tych niezależnych mediów, że ono jest mimo wszystko mocno ograniczone i to wiem też od kolegów z Ukrainy, którzy zajmują się dezinformacją, że oni sami zrezygnowali z bardzo dużych kampanii, nazwijmy to medialnych bardzo umownie, w stosunku do społeczeństwa rosyjskiego, bo się okazało, że to nie działa, po prostu, że przebić się nawet oni, w sensie Ukraińcy, którzy mają dobrze rozpoznane mimo wszystko społeczeństwo rosyjskie, no i operują w tym samym um, języku mimo wszystko, tak, i w tym samym kodzie kulturowym mniej więcej, nawet oni nie byli w stanie się przebić przez ten mur stworzony przez rosyjską propagandę.
Znaczy, to uszczelnienie systemu rosyjskiego to jest naprawdę unikatowe moim zdaniem na, na, na skalę światową i też to są, kolejna sprawa, to są jednak lata pracy nad społeczeństwem i takie bardzo sukcesywne no, wymywanie tego, tych resztek powiedzmy społeczeństwa obywatelskiego, w ramach którego operują media. Między innymi dlatego Białoruś jest zupełnie inna, bo jednak tamten system jest rozszczelniony, nawet jeżeli tam po dwa tysiące dwudziestym były próby, przecież jest penalizacja za, za subskrybowanie w tym momencie już przecież tych wskazanych mediów z listy, co też sprawiło na przykład Niechta przecież w szczytowym okresie protestów tam było jeden przecinek trzy czy jeden przecinek cztery miliona followersów albo nawet więcej. Potem był taki gigantyczny spadek tak naprawdę. Niechta teraz bardziej zresztą zajmuje się wojną w Ukrainie, aniżeli samą Białorusią. Ale finalnie jeszcze chciałem zapytać, czy pani uważa, że czy ta grupa Rosjan, która mm, uciekła przed mobilizacją, to jest jakaś grupa, bo ona jest jakby wyjęta teraz, jest porozsiewana po krajach, w którym ten internet jest no, właściwie w pełni wolny, anarchistyczny w porównaniu do Rosji. Czy to jest grupa, do której można mówić? Ona no, jest w jakimś sensie liczebna, wiadomo, w skali populacji Rosji to nie jest tam jakieś, nie wiem, pewnie pół procenta, może nawet mniej, ale czy to jest jakaś grupa, która no, wystawiona, albo czy pani coś w ogóle słyszała na temat tego, czy oni jakoś inaczej konsumują treści? No właśnie.
Powiem tak, to jest pewien problem, to znaczy podwójny. Część z nich to są i tak ludzie przekonani, więc ich nie musimy przekonywać i oni zagłosowali nogami, wyjechali. Część z nich ma to, za przeproszeniem, w nosie, to znaczy oni wyjechali, bo chcieli dalej zarabiać duże pieniądze, bo chcieli utrzymać swój status, bo im było wygodniej w różnych innych państwach i tak na dobrą sprawę kompletnie ich nie interesują kwestie polityczne.
Natomiast rzecz, nad, nad, nad którą warto się zastanowić, to są tak zwane dzieci Kremla. Koledzy ode mnie z instytutu um, dawno temu, kilka lat temu przygotowali taki raport poświęcony dzieciom Kremla. Co się okazało, że dzieci elity władzy rosyjskiej bardzo często nie tylko były wykształcone na prestiżowych zachodnich uczelniach, ale też prowadziły z państwami zachodnimi biznesy i niejednokrotnie w tych państwach mieszkały i to niekiedy przez lata, nie tylko przez okres studiów. I co się okazało? Że są jakby impregnowani na a, tą informację, która jest wokół nich i, i tak czerpali swoje źródła informacji z rosyjskich mediów oficjalnych, czy, czy właśnie wykorzystywali rosyjską propagandę. I to jest rzecz, która no, dla nas jest przedziwnym zjawiskiem, ale też on, to zjawisko faktycznie istnieje, więc mm, bardzo się chcę pomylić, ale bym e, nie przeceniała wagi tych Rosjan, którzy wyjechali. Powiem nawet więcej. Moim zdaniem to, że im pozwolono wyjechać, to też było celowe działanie ze strony władz, to znaczy to był wentyl bezpieczeństwa. Wypuszczona para tych, którym mogłoby się ewentualnie nie podobać e, sytuacja związana z wojną, z gruzem dwieście, z gruzem trzysta, e, z tymi wszystkimi rzeczami, które są trudne, więc lepiej pozwolić im wyjechać i nie mieć tego potencjalnego zarzewia protestu. I dokładnie tak moim zdaniem to uczyniono, że właśnie nawet w okresie tej częściowej mobilizacji ludzie mogli spokojnie wyjechać.
Podobnie też stało się ze społeczeństwem obywatelskim w Białorusi po dwa tysiące dwudziestym, ale chciałem już na sam koniec, bo my zmierzamy tutaj do końca, zapytać największą głupotę, jaką pani ostatnio przeczytała o Rosji.
O matko.
Może być więcej, wiem, że tak może zaszczeliłem, albo coś takiego, co stwierdziłem.
Nie, zastrzelił mnie pan e, tym, e, tym, tym pytaniem.
<laughs>
Znaczy ja myślę, że e, no, a, to je, jeśli to, że jest jakiś spisek mający wykończyć Putina, to jest, to jest jedna z tych rzeczy, która, która tak przeczytałam i tak w zasadzie, ale naprawdę?
Szkoda. <laughs>
<laughs> Chyba, chyba niekoniecznie. A więc to jest, to jest ta rzecz, która może najbardziej pamiętam. Pewnie jak skończymy rozmowę, to mi się przypomni, przypomni kilka przykładów, klasyka, ale, ale sądzę, że to jest, to jest, to jest ten, ten element, czyli wierzenie w to, że bogaci oligarchowie, ponieważ zbiednieli, w końcu się wkurzą i tego Putina zmiotą ze sceny politycznej.
Nie ma problemu.
Ja myślę, że to tak, tak do końca nie jest i sądzę, że niestety Putin z nami pozostanie mimo tych licznych prognoz, że jego żywot zbliża się do końca.
No tak to z tymi żywotami tego typu postaci jest, że raczej są to osoby długowieczne. W związku z czym niezależnie od tego, ile im się przypisuje domniemanych śmierci, zamachów, spisków i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo Pani dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
A do widzów my wracamy już dosłownie niebawem. Zobaczymy, pewnie pozostaniemy w tematach wschodnich. Ja tylko dodam na zakończenie, że jeżeli ktoś chce trochę więcej o Rosjanach, którzy wyjechali, to mamy gdzieś na drugim kanale odcinek cały temu poświęcony i za dziś dziękuję. Do zobaczenia.